Bydgoszczan Eryk Bazylczuk, który był studentem Politechniki tutaj w Budapeszcie i brał udział w wiecu studenckim przeddzień rewolucji w auli Politechniki, a potem oczywiście brał udział w tej manifestacji na tym placu. Potem stąd tłum przemaszerował na placu, na placu Kossutha, czyli gdzie znajduje się e, węgierski parlament, i tam pojawiał e, się w oknie Imre Nagy, nowy premier e, e, rządu węgierskiego, czyli jak węgierski Gomulka. E, no i Bazylczuk do końca rewolucji brał udział aktywnie. On pełnił służbę, służbę wartowniczą.